Witam Państwa, Jarosław Wrona, to jest program Rozmowa na temat, a kolejnym gościem w naszym studiu jest burmistrz Międzylesia Tomasz Korczak. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Pana redaktora.
Panie burmistrzu, spotkaliśmy się, by podsumować miniony rok. Z Pana perspektywy, jak to wyglądało?
Każdy rok jest inny. To był rok już popandemiczny, ale uważam, że całkiem nieźle się zakończył dla naszej gminy. Zakończył się rekordowym budżetem ponad 60 milionów. Zrealizowaliśmy sporo zadań inwestycyjnych. To było 30% zaplanowanych inwestycji, 45% wykonanych zadań. Ale inwestycje inwestycjami, ważni są też mieszkańcy. To jest rok, jak powiedziałem, popandemiczny. Bardzo ciężko nam się zebrać, wrócić do tych utartych torów wspólnego życia, wspólnego funkcjonowania, organizowania spotkań, imprez. Nawet rozmowa staje się coraz trudniejsza, bo w okresie pandemii zaczęliśmy mówić przez komunikatory i teraz spotkać się twarzą w twarz jest różnie. Aczkolwiek uważam, że tego czasu nie zmarnowaliśmy. Dużo czasu też poświęciliśmy na zamierzenia, które będziemy chcieli zrealizować w latach przyszłych, bo przecież stoimy przed KPO, przed Funduszem Sprawiedliwej Transformacji, więc te tematy gdzieś tam nas i dzielą, i łączą. Jednocześnie bardzo mi zależy, żeby pewne działania, które robimy, były konsensusem. Działamy wspólnie z Radą, za co bardzo dziękuję radnym. Staram się być w kontakcie z mieszkańcami. W okresie pandemii też przy pomocy komunikatorów, teraz bardziej tete-a-tete czy anfas. Ale to są te moje takie codzienne działania. Ja jestem już spory czas burmistrzem i też nieraz boję się rutyny, ale na szczęście życie jest tak skonstruowane, że w rutyny nie da rady wpaść.
Wspomniał Pan, dużo inwestycji udało się zrealizować, takie strategiczne, które moglibyśmy przytoczyć.
Ja mam takie głębokie przeświadczenie, że istotą dla terenów wiejskich, półwiejskich, bo akurat gmina Międzylesie to jest jedno miasteczko i 21 wsi rozrzuconych po górach, to są inwestycje o charakterze drogowym. Wykonaliśmy sporo odcinków dróg, czy to z Nowego Ładu, czy z środków innych pomocowych. Choćby taki długi odcinek drogowy wykonany z Nowej Wsi do Gajnika, droga wykonana z Domaszkowa przez Jaworek, droga z Domaszkowa do Długopola.
To też nie jest po to, żeby było wyasfaltowanych ileś tam nowych kilometrów dróg, tylko tworzymy też nowoczesną sieć połączeń drogowych dla mieszkańców, dla turystów, dla rowerzystów, dla spacerowiczów, bo te drogi zamykają kolejne koła, kolejne połączenia. Czasami są to połączenia rezerwowe, czasami są to bardzo widokowe, turystyczne, a niektóre tworzą możliwość pod inwestycje.
No, takim dobrym przykładem jest inwestycja drogowa w kierunku wieży widokowej na Trójmorskim Wierchu.
A to jest rozpoczęty temat wspólnie z powiatem. Realizujemy i będziemy realizować, mam nadzieję, w roku bieżącym ten temat również. Skończyliśmy remont wieży na Trójmorskim Wierchu. Można już tam bez obawy iść i korzystać z tej wieży, a wydawało się, że jej nigdy nie skończymy, bo były problemy. Zrobiony jest niewielki odcinek, ale ten najtrudniejszy przez las z Dolnika do Pisar. W tym roku chcielibyśmy rozpocząć od strony Międzylesia w stronę Dolnika. Z takich dróg o charakterze powiatowym, gdzie wspólnie robimy to z powiatem kłodzkim, to jest droga z Różanki do Niemojowa. Długi, ładny odcinek. Wczoraj byli u mnie goście z Czech i mówię, bo oni jeżdżą przez Lesice, tam jest też nowa droga. Mówię, możecie pojechać przez Różankę. Nie, no tam są same dziury. Pojedźcie przez Różankę. Co prawda ta inwestycja jeszcze jest nieskończona. Skończymy ją w tym roku, ale już da się jeździć całkiem wygodnie.
Tak jak jesteśmy przy Różance, warto wspomnieć o inwestycji wodociągowo-kanalizacyjnej, którą udało się zrealizować.
Nie, to jest tylko wodociągowa.
Tylko wodociągowa, okej.
Tylko wodociągowa, robimy tam wodociąg. Wodociąg jest teraz na etapie rozruchu. Też nie obejmuje całej miejscowości, będziemy myśleli o kolejnym etapie, ale da możliwość przyłączenia się około 40 nowym użytkownikom wodociągu. To zwiększa infrastrukturę i bezpieczeństwo, bo też przecież powstają hydranty, a hydranty to jest w razie czego możliwość działania w każdej chwili. Myślę, że jeszcze w miesiącu styczniu napełnimy ten wodociąg, bo na razie on jest w stadium odbioru.
Inwestycja, o której mówiło się w minionym roku, czyli budowa hali sportowej. Udało się pozyskać dofinansowanie, no ale te pierwsze przetargi okazały się być dużo droższe.
Tak jest, jesteśmy po kilku już przetargach, pozyskaliśmy spore pieniądze. Wydawało się, że to powinno być 100% możliwości. Po pierwszym przeszacowaniu wyszło, że będziemy musieli do tego przedsięwzięcia dopłacić około 20-30%.
A tu wychodzi na to, że oferty, które są składane, są praktycznie 80-100% więcej. Więc czekamy na ustabilizowanie się rynku. Będziemy przeliczać teraz od nowa kosztorys i wspólnie z Radą podejmiemy odpowiednie decyzje.
To Międzylesie przy samej granicy, mówi się tak na końcu świata. Chciałem zapytać, czy to bardziej są pozytywy, negatywy tej sytuacji, że to jest teren tak naprawdę przygraniczny.
To jest teren przygraniczny, nie zgadzam się z tym, że jest na końcu świata. Uważam, że jest na początku świata. I tak jak nieraz mówię w rozmowie takiej luźnej, są plusy dodatnie i ujemne, jak kiedyś powiedział to jeden z naszych prezydentów. I plusem ujemnym jest to, że mamy daleko wszędzie, a plusem dodatnim, że mamy blisko. Do Czech, do Pragi, do Brna, na południe, do Chorwacji, gdzie bardzo dużo mieszkańców jeździ. I stajemy się też powoli świetnym punktem wypadowym do spędzania czasu. Bo jeśli zrobimy tą taką teraz modną taką układankę, że wbijamy sobie cyrkiel i rysujemy 50 kilometrów od punktu, czyli tego punktu, którym jest Międzylesie, jesteśmy w stanie zwiedzić piękną ziemię kłodzką i praktycznie atrakcyjne tereny północnych Czech.
To też pozwala Wam na współpracę z Czechami, wszelkie projekty transgraniczne, no jesteście, można powiedzieć, liderem pod tym kątem.
No, z Czechami jesteśmy skazani na współpracę, nawet ja zaczynam się śmiać, że już nie mówimy ani po polsku, ani po czesku, tylko takim narzeczem wspólnym, <laughs> które się wytworzyło. Tak, piszemy wiele projektów z Czechami, piszemy projekty miękkie, piszemy twarde. Wczoraj mieliśmy duże spotkanie z przyjaciółmi z Republiki Czeskiej. Uzgodniliśmy projekty strażackie, turystyczne. Biorę udział jako burmistrz też w pracach EKS-u dla projektów, mikroprojektów. Jestem w tych sprawach na bieżąco i nigdy nie ma takiego naboru, żeby nasza gmina nie brała udziału w tym naborze. Więcej powiem, nigdy nie ma takiego naboru, żebyśmy nie pozyskali jakichś środków.
Atrakcyjność Międzylesia i gminy Międzylesie doceniają mieszkańcy większych aglomeracji, którzy migrują, można powiedzieć, w te tereny, kupują działki, budują się. No, tym, którzy byli tu pierwsi, trochę to przeszkadza, ale no, wy jako samorządowcy musicie trzymać się planu zagospodarowania.
Ja jestem mieszkańcem gminy Międzylesie od urodzenia i mam nadzieję, że do śmierci, więc nazywam siebie tubylcem. I mamy taki problem, który narasta nie tylko w naszej gminie, bo on dotyczy też innych gmin ziemi kłodzkiej, myślę, że nie tylko, że nasi nowi mieszkańcy nie chcą nowszych mieszkańców. I tak musimy działać, żeby wzajemnie pogodzić nowych mieszkańców z nowszymi mieszkańcami i żeby było jeszcze w tym środowisku, w którym się wychowałem, miejsce dla nas, dla tych, którzy tam mieszkają, mieszkali i dla naszych dzieci.
Przyszły rok, inwestycje zaplanowane na poziomie 30% budżetu, sporo i odważnie.
Sporo i odważnie. Zobaczymy, jak będzie wyglądała realizacja. Jak pan redaktor wie, ja mam problemy z chwaleniem się, a w szczególności z mówieniem o tym, co będzie, bo to życie kształtuje rzeczywistość, a nie marzenia polityków czy samorządowców, ale też z radą marzymy o pewnych sprawach i chcemy pewne działania realizować. Jesteśmy na etapie właśnie wymiany oświetleń. Chcemy w 3 miejscowościach wymienić oświetlenia na energooszczędne. Chcemy rozbudowywać, kończymy właśnie remont przedszkola, chcemy rozbudowywać działania związane z wymianą pieców, działania związane w ogóle z szeroko rozumianą fotowoltaiką.
No taka instalacja powstała przy szkole podstawowej.
Tak, powstała przy szkole i bardzo się <laughs> cieszę, że ona jest, tylko teraz czekamy, żeby ona nam w pełni zafunkcjonowała, czyli czekamy na słoneczne dni, bo akurat oddaliśmy ją już późną jesienią. Mamy już umowę z Tauronem. Mam nadzieję, że to wszystko będzie fajnie sobie funkcjonowało. Tak jak powiedziałem, zrobiliśmy też termomodernizację przedszkola. Cały czas robimy termomodernizację szkoły w Międzylesiu. Chcielibyśmy w tym roku też szeroko spojrzeć na zabytki. W ubiegłym roku udało się uratować gołębnik w Różance. W tym roku mamy kilka pomysłów. Zobaczymy, jak będzie wyglądało rozstrzygnięcie funduszów przeznaczonych na zabytki przez rząd. Będziemy też aplikować do innych źródeł pozyskania na to pieniędzy. Tak jak mówię, drogi, drogi, drogi to jest jedna rzecz, ale też chciałbym, żebyśmy poszli w sprawy związane z taką infrastrukturą życia codziennego, którą realizujemy często przez Fundusz Sołecki, czyli place zabaw, miejsca spotkań, miejsca wypoczynku. W tym kierunku chcielibyśmy działać.
Mhm. I jeszcze zapytam o plan na tak zwane SIM Sudety, czyli mieszkania, tanie mieszkania. Jest już projekt, zatwierdzony projekt budżetu. Pewnie ruszą pierwsze przetargi w drugiej połowie roku.
Zgadza się, jesteśmy gminą, która bierze udział w tym przedsięwzięciu. Zależy nam na tym, żeby wybudować dom mieszkalny z 14 mieszkaniami. Mamy przygotowaną działkę, działka została przekazana już do SIM-u. Trwają prace projektowe. Czy te mieszkania będą tanie, to się okaże, bo tak naprawdę SIM-y póki co dopiero są na etapie początkowym, ale zakładam, że każde działanie, które daje nadzieję na rozwiązanie pewnych problemów, nie może być pominięte i trzeba się po prostu pochylić nad tym.
Jest Pan prezesem Stowarzyszenia Gminy Ziemi Kłodzkiej. Stowarzyszenie funkcjonuje już ponad 30 lat. To są liczne projekty, no ale też dzięki Pana działalności i gmina Międzylesie z tego korzysta.
Też, ale stowarzyszenie istnieje już, tak jak pan powiedział, ponad 30 lat. Do stowarzyszenia należy 17 gmin ziemi kłodzkiej i ząbkowickiej, bo plus 14 kłodzkich jest 3 ząbkowickie. To stowarzyszenie zaczęło się od tego, że było takim no, fajnym, sympatycznym, miłym spotkaniem wójtów i burmistrzów, moglibyśmy powiedzieć konwentem. Potem zaczęliśmy działać w pewnych sprawach promocyjnych. Potem zaczęliśmy sobie mówić, że moglibyśmy przez stowarzyszenie pisać projekty o charakterze ogólnym. Potem żeśmy wymyślili, że kto wpłaci do stowarzyszenia większą składkę, to będzie mógł przez stowarzyszenie pisać projekty tak zwane sieciowe dla kilku gmin. No i proszę sobie wyobrazić, że stowarzyszenie nie przerabia już kilkuset tysięcy złotych rocznie, tylko kilka bądź kilkanaście milionów złotych rocznie. Takim sztandarowym dziełem roku ubiegłego, które było firmowane przez Stowarzyszenie Gmin Ziemi Kłodzkiej, to jest odbudowa wieży na Śnieżniku. Sztandarowym elementem ziemi kłodzkiej w Polsce i nie tylko już są single tracki. To też jest pomysł, który został realizowany i rozpoczęta realizacja była w ramach stowarzyszenia. Dalej działamy w ramach wspólnej promocji. Zajmujemy się wymianą młodzieży na pograniczu polsko-czeskim. To też działanie z roku ubiegłego. Poszliśmy dalej. Wzięliśmy udział w projekcie ekologicznym Wymiana Kopciuchów i też stowarzyszenie pociągnęło projekt bardzo duży wymiany kopciuchów w 7 czy 8 gminach, już nie pamiętam. I to biorąc pod uwagę, że w stowarzyszeniu jest zatrudnionych 2,5 pracownika, to naprawdę duże wyrzeczenia, a współpraca z wójtami, burmistrzami jest wielką przyjemnością, ale to wcale nie jest łatwa rzecz.
Życzę, aby te plany, które Pan sobie założył jako samorządowiec, jako prezes Stowarzyszenia Gmin Ziemi Kłodzkiej, które gdzieś tam pewnie na pewno się jeszcze rysują, żeby się realizowały. Państwu przypomnę, że gościem w naszym studiu był Tomasz Korczak, burmistrz Międzylesia. Dziękuję Panu bardzo za tę rozmowę.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.